Siemano, siemano widzowie, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Pet Simulator dziewięćdziesiąt dziewięć. I dzisiaj jest bardzo nietypowy odcinek, bo zebrałem trójkę moich widzów, żeby otworzyć nowe exclusive jajka. A tak dokładnie Exclusive Carton Eggi, w których znajduje się piękny Titanic i miejmy nadzieję, że ktoś z nas go trafi. Także ty, mój drogi widzu, bez przedłużania strzel koniecznie tutaj łapkę w górę, subskrypcji, zapraszam cię do oglądania. A dzisiaj ze mną znajduje się tutaj po prawej Friend, witam cię bardzo serdecznie. Mamy również Rip Dragona, czyli Kerfusia. Skądś tego skina kojarzę, skądś kojarzę. No i mamy oczywiście Nach, czyli Ciocio. Witam, witam was bardzo serdecznie. Jakbyście pytali, to są jakieś, nie wiem, gigafarty po prostu. Friend to nie pytajcie, ile ma Titaników. No on ma po prostu milion Titaników. Tutaj Rip Dragon trafił Titanic Butterfly'a z jednego jajka. I tutaj na przykład Nach ostatnio trafiła z Forever Packa dwa Titaniki. To, to, to są gigafarciarze. Versus ja, czyli najbardziej pechowa osoba w tej grze. Zobaczymy, kto dzisiaj będzie miał więcej szczęścia. No to co, na rozgrzeweczkę proponuję osiem jajuszek. osiem jajuszek na rozgrzeweczkę, trzeba grubo zacząć. Dawajcie. trzy, dwa, jeden, lecymy, lecymy. Jezu, ile jajek w jednym miejscu, dobra. Czy ktoś tu trafi Titanica z tylu jajek? Zobaczmy, zobaczmy, czy coś urośnie, dobra? O Boże, jest tu masakra. Otworzyliśmy w czwórkę tyle jajek, nikt niestety Titanica nie trafił. A i zapomniałbym dodać, jakbyście pytali, ile łącznie dzisiaj jajek otworzymy, to każdy z nas ma po dwieście ekskluzyw jajek w ekwipunku. Także opening na pewno będzie ciekawy. Aha, no i bogole siedzą na Titanicach. Nie, no to ja też, widzowie, muszę usiąść na swoim Titanicu. Ja sobie usiądę na moim Black Hole'u. No to na własnych Titanicach usiądźmy sobie, chłopaki i dziewczyny. I otwórzmy teraz, proponuję, no znowu ósemkę. Ósemka jest zawsze szczęśliwa, dawajcie. Otwieramy na trzy, dwa, jeden, let's go. Zobaczmy, co tym razem, co tym razem. Czy tu siedzenie na Titanicu pomoże nam i doda nam szczęście? Zobaczmy. Tu jest chyba coś. Dobra, dwa są! Nie, jedno, okej, jest jedno. Proszę, oby Titan był, to jest chyba nie moje, dobra, to nie jest moje, ale jest huge, dobra, kogo jest pierwszy huge'ik? Sprawdźmy, jaki to jest huge'ik? Huge Carton Demon, no Frienda oczywiście, no klasycznie, Friend zaczyna opening dzisiejszy huge'em. Jak zwykle, farciarz, no jak zwykle. Dobra, proponuję zmienić tutaj trochę miejscóweczkę, lecimy tutaj obok indeksu. Ja sobie zdejmę tego Titanica, bo on bardzo zasłania tutaj. I otwórzmy może sobie teraz pięć luźnych, takich pięć pojedynczych, wiecie o co chodzi, że jeden, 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 jeden. A jeszcze w ogóle nie zbindowałem, poczekajcie sekundę, jeszcze zapomniałem zbindować. Dobra, zbindowałem, no to lecimy, kurczę, nie ma co tu gadać. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, pyk. Pięć otworzyłem, zobaczmy, co tu inni trafią. Tu mają różne taktyki, niektórzy otwierają pojedynczo, niektórzy po trzy, no zobaczmy, czy coś tutaj wyrośnie, okej, chyba tu coś jest, nie, wydaje mi się, jest, a nie, jednak nie było, nie, tutaj mamy, dobra, patrzcie, jest, chyba znowu Frienda jajko, jest huge kolejny, nie no, jeżeli to jest friend, to on ma za dużo szczęścia, sprawdźmy, nie, dobra, oddajesz szczęście dzisiaj, oddajesz to szczęście, on nas, widzowie, miażdży, dwa do zera wygrywa friend. A, jeszcze nie powiedziałem, zwycięzcą jest osoba, która trafi Titana, tak, tak, to nie ma czegoś takiego jak punkty, wcale dzisiaj friend nie wygra. Nie no, oczywiście żartuję. Na koniec sobie podliczymy punkty, zobaczymy, kto ile będzie miał. Yy, Ekskluzywów nie liczymy, zwykły huge jest jako jeden punkt, ten lepszy jako dwa punkty, no i Titanic, no to no wygrywasz po prostu. Także tak wygląda punktacja. Dobra, chodźcie tutaj, chodźcie tutaj. Tu Roxek często trafia Titanica i mam nadzieję, że my też dzisiaj trafimy. Proponuję trzy po trzy, czyli dziewięć jajek, trzy szybkie. Więc lecimy. trzy, sześć i dziewięć. dziewięć jajek. Patrzcie w ogóle, ile tu jest jajek w jednym miejscu. Nie no, ten opening naprawdę jest no niesamowity. Zobaczmy, ja też bym prosił w ogóle jakiegoś huge'a. Okej, jest jajko, są cztery jajka chyba. Nie, jedno jest, okej. I to jest Titan! To jest Titan! Kogo to jest Titan? Ktoś trafił Titanica! Ej, ko-, kto? Kto trafił? Let's go! Kogo to jest? Ciocio kolejny Titanic! Ciocio Titanic Cartoon Cat. Nie, dobra. Nie, no i G G. No i G G. Trzeci Titanic chyba w ciągu trzech dni. Ciocio trafiła Titanica. Idę do kąta płakać, elo. Co tu się w ogóle wydarzyło? Co tu się stanęło? Jeszcze raz tutaj na graty, no to lecimy dalej, nie powstrzymujemy się tutaj, nie zatrzymujemy się. szesnaście jajek teraz, czyli dwa razy po osiem, lecimy. osiem i szesnaście, lecimy z drugim Titanikiem. <laughs> Patrzcie, ile to jest jajek, ej dobra, to jest szalone. Zobaczmy, czy teraz ktoś trafi jeszcze Titanica, uwaga. Chyba totalnie nie, jest tutaj, jest tutaj, jest tutaj jajuszko jedno. Czy będzie drugi Titanic? Uwaga, sprawdźmy. Nie, tym razem jest huge'ik. A kogo to będzie huge'ik? Bo to jest też dreszczyk emocji. No dobra, nie, dobra. Po co ja taki odcinek robię? Oni mają za dużo szczęścia. Friend trzeci huge, nach Titanica, a ja nic. Kerfuś, witam w teamie, ty chyba też nic nie trafiłeś. Dobra, nie ma co tak dużo gadać, zmieńmy miejscówkę, chodźcie o Kitusia, bo Kituś taki sam, my jesteśmy w czwórkę, a tu Kituś sam siedzi. Więc do Kitusia sobie wejdźmy i otwórzmy sobie, proponuję znowu trzy po trzy, czyli dziewięć jajek łącznie, dawajcie, trzy, sześć, dziewięć, let's go, dziewięć jajuszek, zobaczmy, czy będzie jeszcze jeden Titan, proszę, ja chcę Titanic, on jest cudowny i chyba nikomu nic nie urosło tutaj, mi się wydaje, jest tu jakieś jajko? No niestety, same ekskluzywy, a zostało jeszcze dosyć sporo jajuszek, bo wydaje mi się, że jeszcze jakieś sto trzydzieści coś takiego zostało. No nie, no jaki ten Titanic, widzowie, jest cudowny, no powiedzcie sami, no jest przepiękny. Ej, dobra, zazdroszczę ci go, powiem szczerze, i mam nadzieję, że go trafię. To proponuję coś szalonego, po szesnaście. Czy my otwieraliśmy dzisiaj po szesnaście? Chyba nie. A, otwieraliśmy po szesnaście, no to jeszcze raz po szesnaście. Nie ma co tutaj gadać. Patrzcie, całe pomieszczenie w jajkach. Lecymy, lecymy, Roxa fart. Dobra, to jest moje chyba jajko, proszę. Szczęście Roxka, proszę, szczęście Roxka, proszę, proszę. Dobra, jest huge, ale kogo to jest huge? Sprawdźmy. Frienda na pewno. Nie, dobra, Friend co robi? Czwarty huge. Czwarty huge Frienda wyleciał. Co tutaj się dzieje? Czemu my, Kerfuś, mamy takiego pecha? Ja już nie wiem co, może wydajcie jakąś propozycję. Jak to teraz otwieramy? trzydzieści dwa? No to musi być na grubo, to musimy miejscówkę zmienić, bo tu się te jajka nie zmieszczą. Dobra, ja mam inną trochę propozycję, ja mam trochę inną propozycję.
Proponuję pięć razy po trzy. pięć razy po trzy, czyli piętnaście jajek. Weźmy tutaj w połowie kompromisu piętnaście jajek, czyli raz, dwa, trzy, cztery, pięć. piętnaście jajek. Tu trzeba na grubo, widzowie. Tu nie ma co po jednym otwierać. Tu trzeba na grubo, bo albo wyleci Titan, albo nie. Zobaczmy, czy coś tutaj w ogóle będzie. Okej, tu jakieś jajka są. Tu rośnie. Ej, dobra, to jest huge. Okej, drugi tu rośnie chyba. Dobra, nie rośnie. Mamy huge'a i trafił go tym razem Kerfuś. Jak wygląda punktacja? Dobra, po co ja w ogóle mam, widzowie, liczyć punkty? No Nach wygrała. Ciocio wygrała ten opening stuprocentowo. Po co ja mam to liczyć? Jedyne, co może zmienić wynik tego meczu, to jeżeli ktoś z nas jeszcze trafi dzisiaj Titanica. Zostało jeszcze, no, sto jajek, sto jajek, no jest jeszcze szansa. Dawajcie może na Holixową mapę, czyli dziewięćdziesiąty dziewiąty World. Ponieważ tutaj Holix trafił Shiny Hippomelona. Shiny dokładnie Hippomelona. I proponowałbym otworzyć tutaj... Ja mam często coś takiego, że lubię pojedynczo otwierać. O, w sumie dobra, chodźcie tutaj, gdzie friend. Bo nie możemy tam, gdzie Holix, musimy w innym miejscu. Proponuję dziesięć, ale pojedynczych, także po jeden dosłownie. Więc let's go, raz, dwa, trzy. Musicie sobie z, oczywiście zbindować, bo będzie ciężko, jeżeli nie zbindujecie. Dobra, chyba dziesięć było, nie liczyłem, ale zobaczmy, czy pojedyncze też dadzą tutaj szczęście. No uwaga, sprawdźmy. Ja coś mam, ja coś... No mam, pomyliłem się, jednak nic nie mam. Ale wy coś chyba macie? Nie, za dużo jajek, nawet nic nie widziałem. No niestety, nic nie poleciało. No to co, nie ma co tu długo gadać. osiem i trzy. Że wiecie, osiem jajek, potem trzy jajka. Pyk, osiem i pyk trzy. Tyle jajek, no musi coś tu wyrosnąć ciekawego. No proszę, ja chcę pierwszego huge'a chociaż, halo. O, chyba coś jest, dobra, jest coś. Jest coś, tylko kogo to jest jajko? Zobaczmy, jest huge'ik. Ale kogo tym razem będzie? Czy to będzie mój? Nie, friend piątego huge'a dzisiaj trafia. Co tutaj się dzieje? Chyba już nigdy nie nagrywam z nikim. Ja chyba muszę samemu nagrywać. Nic mi dzisiaj nie leci, totalnie nic. Zero huge. Ja zaraz nie będę miał nic na konkurs dla was dzisiaj. To teraz może nie zmieniajmy miejscówki, otwórzmy tutaj, nie wiem już sam, otwórzmy tutaj dziewięć, znowu trzy po trzy. Aha, mam zlokowane coś, czekajcie. Dobra, wy otwórzcie, ja mam coś tu popsute. A dobra, otworzę sobie tak, trzy, sześć i myk dziewięć. Zobaczmy, co tutaj rośnie. Rainbow Exclusive, spoko. Tu chyba jest huge? Nie, niestety nie ma. Zobaczmy, zobaczmy. Jest, rośnie. Rośnie jedno, rośnie jedno i to na pewno nie jest moje, znając moje szczęście. Zobaczmy, kogo to jajuszko jest ten szczęśliwe. Uwaga. Kogo jest to szczęśliwe jajuszko? Eee, po co ja się w ogóle pytam? Po co ja się pytam? Szósty huge dla frienda. Jak on to robi? Ja nie wiem, on chyba na desce to otwiera. Wiecie co? Ja muszę deskę zmienić. Dobra, to jest chyba ta taktyka. Ja sobie wejdę na hot doga, bo mam smaka na niego. I tu sobie teraz otworzę. Tak z zaskoczenia ich wezmę, oni nie będą wiedzieli. Szybkie osiem. Aha, zlokowane mam. No to jeszcze raz, szybkie zaskoczenie osiem, let's go. Proszę, no chociaż jeden huge niech wypadnie, bo widzowie pewnie bekę ze mnie mają no maksa, na sto procent. No i nic nie wypadło. Czyżby to był kolejny odcinek, gdzie otworzę dwieście jajek bez żadnego huge'a? Nie no proszę cię, Preston, bo już jajka się tu powoli kończą. Więc nasza ekipo, otwórzmy szesnaście. Dwa razy po osiem. No musi w końcu coś wylecieć, no proszę was. Pierwszy huge, jak nie huge to Titan. Też nie będę zły. Zobaczmy, czy cokolwiek w ogóle będę miał. Dobra, tu coś jest, tu coś jest na pewno. Jest to huge, okej, latający huge, dwa są, patrzcie. Dwa jajka, w końcu!
Huge Carton Bunny dla mnie i dla ciocio. W końcu pierwszy huge pet. Jak on się w ogóle prezentuje, widzowie? Prezentuje się w sposób następujący. No jest ładny, jest ładny. To jest chociaż ten lepszy? Nie, to jest ten słabszy akurat. No i dobra, chociaż jednego huge'a trafiłem, jestem zadowolony. Ja tutaj czekając na moich towarzyszy otworzę sobie coś takiego, może to być nawet grube, bym powiedział. osiem, pyk, szesnaście i trzy, sześć, dziewięć. Dobra, ja lecę grubo bez moich towarzyszy tym razem. Zobaczmy, czy to odda. Dobra, widzowie, jednak muszę z moimi towarzyszami tutaj otwierać ewidentnie. Nic totalnie nie poleciało teraz tylu jajek. To jest na pewno pechowy odcinek dla mnie. Dobra, Friend wpadł teraz na ultra szalony pomysł. Każdy ma inną ilość jajek. Nach ma osiemdziesiąt, Dragon ma siedemdziesiąt, Friend ma ponad trzydzieści, ja też mam ponad trzydzieści tutaj albo czterdzieści. I wszyscy otwieramy wszystkie naraz, także odliczamy. Przygotowani? Chyba tak. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, zero. I wszystkie otwieramy, wszystkie jakie macie, wszyściutkie. Patrzcie, ile tych jajek tutaj leci. Dobra, jak to wygląda? Cała mapa w ekskluzyw jajkach. Jezuniu, co tutaj się dzieje? Co tu się stało w sekundę? Dobra, ale czy coś w ogóle rośnie? Ja nawet nie wiem. Okej, Nach trafiła. Ile huge, co jest? Dobra, patrzcie ile huge, nawet ja trafiłem demona. Dobra, ile huge tu poleciało. Patrzcie, rainbow jakieś ekskluzywy. Dobra, ile tego poleciało. Dobra, tu jeszcze jakieś jajka się otwierają. Zobaczmy, zobaczmy. Okej, rośnie kolejne jajko. I kolejny dla Nach. Nach chyba trzy huge teraz trafiła w ogóle, mi się wydaje. Tyle ekskluzywów, tyle huge, że nawet nie zobaczyłem wszystkich. Dawaj, Kerfuś, otwórz, bo jeszcze Kerfusiowi tu siedem zostało. Dawaj, otwórz, zobaczymy, co trafisz. Jeszcze siedem mu zostało, to zobaczmy. Tapuję, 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 tapuję. Ostatnia szansa na Titana. Czy będzie tutaj gdzieś Titan? No niestety nie. Czyli podsumowując nasz dzisiejszy opening, ja dwa huge, Friend, o ile się nie mylę, sześć, Rip Dragon dwa i Nach trzy huge i jeden Titanic. Czyli Nach jest dzisiejszą zwyciężczynią openingu. Serdecznie ci gratulujemy. Dalej mnie tyłek piecze, wam powiem. No i dobra. Zróbmy jeszcze właśnie te huge machine jajka, które przed chwilą Friend powiedział. Wy ich nie słyszycie niestety, no ale no, może w następnym odcinku uda nam się ogarnąć, żeby każdego było dobrze słychać. No to jeszcze udało nam się tutaj, widzowie, wyklepać trzy huge machine butterfly jajuszka. Otwieramy je pojedynczo, także szykujcie się, lecymy. Pierwsze jajuszko. Zobaczmy, czy może z tych jajek wypadnie Titanic. Let's go, zobaczmy. Uwaga, u mnie huge, tutaj huge i u Frienda. Ej, ej! Nie, już myślałem, dobra, też huge. Mantis Shrimp, grzybek, grzybek i Mantis Shrimp. No to co, lecimy drugie jajuszko. Zobaczmy drugie jajuszko, co tutaj wypadnie. Let's go, drugie jajuszko. Może te będzie bardziej fartowne. Uwaga, tu huge'ik chyba. Albo to jest Titan? Nie, to jest huge'ik. Jezu, ja się tu gubię.
Dobra, Tukan, Mushroom, Pixie Foxy i Mantis znowu. No, trochę kiepsko. No to lecimy bez gadania od razu z trzecim jajuszkiem. Zobaczmy. Ostatnie jajko, ostatnia nadzieja tak naprawdę na dzisiaj. Sprawdźmy, czy komuś się coś uda. Friend niestety odpada. Tu jakieś jajko, no nie, wszyscy mamy huge'a. Czy będzie jakiś najlepszy? Uwaga, niestety tragedia. Chociaż tutaj shiny, chociaż ktoś trafił. Shiny Huge Mushroom Raycoon.
Góra.
Dobra, jeszcze tutaj od Nach pożyczyłem Titanica, widzowie, żeby się na nim ładnie pożegnać. Jezu, jaki on jest cudowny. No i dobra, zróbmy sobie też konkurs. Dzisiaj do wygrania macie, no te oto dwa huge, które dropnąłem, bo nic więcej nie udało mi się zdobyć. Żeby je wygrać, pamiętajcie, łapka w górę, subskrypcja oraz komentarz z waszym nickiem. No i na kolejnym odcinku ogłosimy sobie zwycięzców. A propos zwycięzców, macie ostatnich na ekranie. Serdecznie mordeczki wam gratuluję i nagrody zostały wysłane do was do mailboxa. A my w takim pozytywnym gronie pożegnamy się z wami. Bardzo dziękuję wam za oglądanie tego odcinka. Życzę wam wspaniałego dzionka albo wieczoru, w zależności o której godzinie to oglądacie. Dziękuję wam, ekipo, za nagranie odcinka i do zobaczyska, siemanu!